Witamy w kolejnym odcinku programu Hit Zone, który tym razem poświęciliśmy strzelankom F P P. Ponieważ temat jest wyjątkowo obszerny, skupimy się na pewnym podtypie tak zwanych F P S-ów. Najpierw trochę historii. Prekursorami trójwymiarowych strzelanek były prościutkie gry dwuwymiarowe. Minimalna fabuła i mnóstwo strzelania. Zobaczcie sami, jak wyglądały takie gierki, które mimo prostoty zapewniały mnóstwo zabawy. Jedną z pierwszych trójwymiarowych strzelanek F P P i pierwszą, która odniosła wielki sukces, była wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku gra Wolfenstein trzy D. Dzisiaj nie robi takiego wrażenia. Słaba grafika, nieduże, kanciaste pomieszczenia, mało różnorodni przeciwnicy i broń, ale w swoim czasie była to prawdziwa rewolucja. Kolejnymi kamieniami milowymi były wydany w dziewięćdziesiątym trzecim roku Doom oraz w dziewięćdziesiątym szóstym roku Quake. Te dwie gry wprowadziły do gatunku zaokrąglone pomieszczenia, wykorzystywany po dziś dzień arsenał i ciekawą atmosferę. Doczekały się one też kilku kontynuacji. My jednak pokażemy więcej innej klasycznej gry. Duke Nukem trzy D, która być może przez to, że nie miała dobrych kontynuacji, nie jest już znana najmłodszemu pokoleniu graczy. W głównej części naszego programu powrócimy w pewnym sensie do korzeni gatunku. W Operation Wolf i w większości innych gier tego typu charakterystyczny był element wojskowy. Dlatego skupimy się właśnie na tytułach o takiej tematyce. Mają one kilka cech charakterystycznych, które je wyróżnia spośród innych strzelanek. Jedną z nich jest broń. O ile w starszych grach mogliśmy targać ze sobą cały arsenał, o tyle tutaj wszystko jest bardziej realistyczne. Zwykle mamy do dyspozycji jedną broń podstawową, karabin szturmowy, maszynowy lub snajperski oraz jedną dodatkową, na przykład pistolet czy granaty. Ponadto arsenał oparto na prawdziwym sprzęcie dostępnym w naszym świecie. Widać to bardzo dobrze w wydanej w dwa tysiące trzecim roku grze Delta Force Helikopter w ogniu. Jej akcję oparto na autentycznych wydarzeniach mających miejsce w Somalii, znanych z przeboju kinowego pod tym samym tytułem.
Widać tu jeszcze jeden typowy element – pojazdy i broń stacjonarną. Jest on ostatnio dość popularny we wszystkich F P S-ach. Nie ma się zresztą czemu dziwić, bowiem żadna ręczna giwera nie ma takiego kopa jak na przykład zamontowane na helikopterze mini działko. A wiadomo przecież, że im większy grad pocisków, tym większa frajda. Rok po premierze podstawowej wersji wyszedł dodatek do gry zatytułowany Team Sabre, w którym zaimplementowano dwie nowe, tym razem wymyślone operacje toczące się w Kolumbii i Iranie. Wielu uważa te misje za lepsze niż oryginalne. Helikopter w ogniu to nie jedyna gra traktująca o elitarnym oddziale armii amerykańskiej noszącym miano Delta Force. Już w dziewięćdziesiątym ósmym roku powstała znakomita gra pod prostym tytułem Delta Force, a w tym roku ukazał się swoisty remake tejże o podtytule Extreme. Tu widać kolejną zmianę, która zaszła od czasu pierwszych strzelanek. Obecnie plansze są ogromne i często nieograniczone żadnymi ścianami. Daje nam to możliwość podejścia do wroga od różnych stron, czy nawet podkradnięcia się do niego. Umożliwia także skuteczne używanie karabinów snajperskich. Dzięki temu gracze mogą zachowywać się odpowiednio dla swego temperamentu. Niektórzy wolą wpaść pomiędzy przeciwników z C K M-em, inni ukryć się w krzakach pięćset metrów od pozycji wroga i powoli zdejmować adwersarzy jednego po drugim. Te różnice w preferencjach są dobrze widoczne dzięki kolejnemu elementowi typowemu dla F P S-ów – trybowi dla wielu graczy. W Delta Force Extreme może grać jednocześnie czterdzieści osiem osób tworzących drużyny lub walczących każdy z każdym. Oczywiście jest kilka kampanii dla jednego gracza, w których możemy podszlifować nasze umiejętności, ale żaden przeciwnik komputerowy nie może się równać z żywym adwersarzem.
Wydana w dwa tysiące trzecim roku gra I G I dwa Covert Strike jest przykładem specyficznego nurtu w strzelankach. Położono w niej zdecydowanie większy nacisk na tryb dla jednego gracza, choć w kilka osób też można zagrać. Niemniej najważniejsze jest to, że musimy się zdecydowanie więcej skradać. Nie możemy wpaść do bazy wroga strzelając na prawo i lewo, a właściwie możemy, ale skończy się to dla nas śmiertelnym zatruciem ołowiem. Tu musimy obserwować wroga, poznać trasy patroli, umiejscowienie kamer bezpieczeństwa i strażników. Tylko stosując taką taktykę uda nam się ustalić, których przeciwników można bezpiecznie i po cichu zlikwidować. W I G I dwa Covert Strike wcielamy się w rolę byłego członka S A S-u Davida Jonesa, który pracuje dla tajnej organizacji zajmującej się ochroną pokoju na świecie. Nasze przygody zaprowadzą nas w najróżniejsze zakątki Ziemi, od mroźnej Rosji do pustyń Libii i tropikalnych wysp azjatyckich. Dla odmiany wydana w dwa tysiące drugim roku gra Tactical Ops Wojna z terrorem skupia się głównie na trybie dla wielu graczy. Nic dziwnego, jako że była na początku stworzonym przez fanów modem do legendarnego Counter-Strike'a.
Niemniej w oficjalnej wersji poprawiono grafikę i dodano nowe mapy, a dopiero potem wydano ją jako samodzielną grę. Tutaj tryb dla jednej osoby to ledwie trening przed rozgrywką po sieci. Można w ten sposób poznać rozkład map, które zresztą nie są tak rozległe jak w poprzednio opisywanych grach. I dobrze, bo przecież chodzi o to, by znalezienie przeciwnika nie nastręczało trudności i by łatwo było do siebie postrzelać. Oczywiście można też się zasadzić na przeciwnika w ukryciu i poczekać, aż sam podejdzie pod linię strzału. W Tactical Ops Wojna z terrorem mamy do czynienia z dwoma stronami niezwykle aktualnego konfliktu. Siłami specjalnymi i terrorystami. Zadanie, jakie mamy do wykonania, zależy od tego, w przedstawiciela której ze stron się wcielimy. Typowy dla tego typu strzelanek sieciowych jest fakt, że śmierć postaci to tylko chwilowe utrudnienie, ponieważ po chwili znów się odradzamy, tyle że bez zdobytej broni.
Congratulations, team. Another job well done.
Na koniec, żeby urozmaicić trochę program, odejdziemy na chwilkę od współczesnego wojska i udamy się w przyszłość. Gra Tribes Zemsta to kontynuacja bardzo zasłużonej serii. W tym uniwersum wyszło już dwanaście gier, z tego kilka F P S-ów. I to kontynuacja bardzo dobra. Jej akcja rozgrywa się w odległej przyszłości, dzięki czemu mamy dostęp do zaawansowanego uzbrojenia i ekwipunku. Najbardziej charakterystycznym elementem wyposażenia są jetpacki, plecaki rakietowe, które pozwalają nam wzbić się na nieznaczną wysokość i pokonać wiele przeszkód. Dodatkowo dysponujemy też specjalnymi butami, które pozwalają ślizgać się po powierzchni niczym na nartach. Połączenie tych dwóch gadżetów umożliwia przemieszczanie się z naprawdę wielką prędkością. Poza tym czekają cztery pojazdy naziemne i latające oraz naprawdę ogromny arsenał broni. Ta odsłona serii jest rewolucyjna, ponieważ po raz pierwszy do gry dołączono kampanię dla jednej osoby. I to ciekawą kampanię, gdyż wcielimy się w pięć różnych postaci, dzięki czemu z różnych perspektyw poznamy historię świata Tribes. Esencję serii stanowiły zawsze gry wieloosobowe i tutaj Tribes Zemsta ma również sporo do zaoferowania. Poza standardowymi deathmatchami i Capture the Flag znajdziecie między innymi rewolucyjne The Ball, czyli grę sportową, oraz Rabbit, tryb, w którym jeden gracz ucieka, a reszta go goni.
To tyle o F P S-ach, choć można by o nich opowiadać jeszcze przez wiele, wiele godzin. W końcu najpopularniejsze tytuły ostatnich lat należą właśnie do tego gatunku.
If you want to get the lay of the land, check out your commander.
Wypatrujcie też konkursu związanego z tym odcinkiem cyklu Hit Zone. Będzie on emitowany na naszej antenie od szesnastego września do szóstego października.